Siemka, siemka, dzisiaj nagrywam przegląd sklepów w gwiazdkę, więc coś czuję, że ten sklep będzie mocny. No. Dobrze, na pierwszym ekranie jest takie coś. O Boże, jak ja tego skina nie znoszę. Nie wierzę. A komuś się może podobać, a ja go nie znoszę. To jest nazywa skin elfka. No tak samo edycja ten elf. To jest jakaś zupełnie nowa edycja. Na chwilę tam plecak. No w miarę fajny, za dwieście. No, w miarę fajny. Ten kilof jest kozacki. No, no jest fajny. O, ten skin ma, ma mój brat. No, też według mnie jest fajny. A to jest kolejny plecak za dwieście. Nie wiem. To, te, te wszystkie skiny od tego pakietu, wszystko jest fajne oprócz tego skina. Według mnie. Teraz z Red Knight. Tarcza jest kozacka i skin też jest fajny. To jest kozacka, tylko strasznie drogie, ale fajny mega. Ten kilo jest kozacki, tylko za osiemset, myślę, że chyba za drogi. Tutaj, o Boże, tutaj za skin. Plecak uznajmy, że jest fajny, ale ten, ten skin nie. Mi się nie podoba. To trochę za duży ten kilo, ale fajny. O, to ten, ten, ten plecak jest kozacki. Tyle ile zrobisz killi, to to się wyświetla, nie? Jak zrobisz dziesięć killi, to to się wyświetla jeden i zero. A jak zrobisz sto killi, to się wyświetla zero zero. To jest taka ciekawostka. To jest kciuk w górę, co to jest? A, tak? Kciuk w dół to będzie pewnie to samo, tylko kciuk w dół, tak? Zgadzam. To jest taniec chyba robotów Starka, jak były w czwartym sezonie, w trzynastym. To jak się przy nich tańczyło, to te roboty chyba to tańczyły. Chyba. Nie jestem pewien. To jest ta, ta emotka za darmo. Ten skin już był wczoraj w sklepiku. To się kiedyś trzyma w jednej ręce, ona jest mega fajna. Gdybym miał hodowcę, to bym chyba ją kupił. Ten skin, no fajny, fajny, za tysiąc dwieście, fajny. Te kilofy też są fajne, ale ten lepszy. To jest ta rybka. Fajna jest, tylko to tutaj na nogi jest trochę słaba, a tak to fajne, jest fajny, fajny plecak ma. Ten kilo ma edycję z tyłu. To ten kilo się trzyma w jednej ręce. No te krzepy są mega fajne. To jest piernikowa regeneratka. No, w miarę fajna. To jest kilo z osiemset, ale to śmieszne. Uśmiechnięta Mika jest super Mika. Jeszcze to jest pan piernik i patrzcie to. To jest najlepsza edycja. Uśmiechnięta, paląca się. Najlepszy. To jest to samo. Tak. To będzie najlepsza. Mm, tutaj jest fajny kilof. On wczoraj. No śmieszny. I lotnia taka. I też jest fajna. Taka, taka słodka. Teraz L.
No, nie, nie należy do najlepszych według mnie. To jest jakieś malowanie za trzysta, fajne, też było wczoraj, w miarę fajne. Mm, lubię skiny. No w miarę fajny skin, tylko słabo, że za tysiąc dwieście jest sam skin, nie ma żadnego plecaka dodatku. No fajny skin, tylko szkoda, że nie ma tego dodatku. Skin za osiemset, śmieszny. Fajny skin, ale gdybym miał to za mnie kupił z powodu tego ogona. Tak bardzo dziwnie. Mm, tutaj jest ten Jennifer. Też go, go nie kupię, bo te rogi zakłócają mnóstwo ekranu, ale śmieszny też. Tutaj te wszystkie skiny są takie same. Każdy skin ma taką samą edycję, jest taki sam. Nie, ja go nie kupię, nie podoba mi się. Ten plecak za dwieście, śmieszny. Tutaj za trzysta malowanie. No, w miarę fajne. To jest pani Mikołajka. To jest pan Mikołaj. Murzynek. To będzie Mikołaja Murzynka, śmieszne. To fajne kilo. To też był wczoraj z pierwszego sezonu w ogóle. Kilo. Za osiemset lotnia. Za darmo jest, za dymkę jest lepsze lotnia, tylko to jest animo, animo, anim, animowane. Tutaj widzę. To jest. Mm, to jest ja był sobie jeden. Ale fajny to jest. No, to też jest fajne, ten penis jak tam lata. Wszystko. Fajnie. No tutaj jest taka pani łup, łupo orzech z takim plecakiem. Tylko ten plecak nie pasuje chyba. Tutaj. Tutaj ten plecak też jakoś nie pasuje. Zobaczmy, ma taką edycję. Ma skin. Ma takie edycje mnóstwo. To jest trochę dziwna edycja. Bardzo dziwna. Ale skin fajny. To jest jakiś gościu z strasznie długim językiem. Tak. Mm, to jest do niego kilo taki. I taka lotnia. No tylko nie mam, szkoda, że nie ma nóg tylnych, bo to dziwnie wygląda. I co to jest? Ten skin mi się nie podoba, dziwny. Ten skin też jakoś nie. Jest sam za tysiąc dwieście, to bym go nie kupił. Taki skin nie, nie kupuję. Ten też, ten jakiś słaby. Ale chociaż ma dodatkową edycję. A, ten, ten jest śmieszny, tylko trochę za dużo ekranu zasłania. I, no i ma plecak, to się rozumie. Fajny ten plecak nawet. Podobny do Midasa tego plecaka. Ale te kilofiki są mega fajne. Patrzcie to. <laughs> Kozackie. Tutaj lotnia jest lisakowa. Fajna, fajna, biała-czerwona. Tutaj nawet tego nie przeglądam, przeglądałem, to jest okropny skin według mnie. Może się komuś podobać, ale mi się nie podoba. To też mi się nie podoba. A to, Boże, jeszcze gorsze. Patrzcie to. Nie wiem, czy coś to kupi. Ale jeśli kupi, no, no to fajnie. Ja bym tego nie kupował. Fajny skin, tylko za duży, ale śmie, ale śmiesznie. W ogóle nie wiem, co to jest za plecak, ale fajnie.
Mm, tak, te kilofy są kozackie. Patrzcie, jakie, jakie mają oczy. O Boże. Mm, Squid Trooper mega fajny, ten plecak mega fajny też, świąteczny, mega fajny. Tak, ten plecak też jest kozacki. Znaczy plecak, co ja gadam, kilo. Fajny, fajny, tylko trochę za drogi. To też jest fajne. Malowanie. Pieseł, mega fajny skinek. Mm, tutaj jest taki kilof z szynką. No fajny, tylko za tysiąc dwieście chyba trochę przesada, ale fajnie. Też tu hydra za dwieście. Plecaki za dwieście są fajne, myślę. Oj, ta skinek jest kozacki, jest strasznie spocony, ale trochę, trochę drogi, ale mega fajny. Gdybym miał dostęp, go zdecydowanie kupił. Jest kozacki. Mm. Kilofy też są kozackie. Mm, tutaj jest taki śnieżny kur, on dostał nową edycję. Ta, ta edycja jest kozacka. Mm, to kilof też jest kozacki. Mm, to też jest kozackie. Mm, tutaj jest taki pani misiu. Nie wiem, jak kupować po. No fajny plecak, ale skin dziwne, że to to takiego wariuje. Nie wiem co to. No to jest dziwny skin, ale fajny plecak. Ja się zapala chyba. Nie można wybrać. Jest. O Boże, jak, jak on wygląda. Nie wiem. O, ten kilof jest fajny. Nie wiem, w jaki sposób reaguje na likwidację, ale tak jest napisane. Mm, pan Bałwaniak. O, ale fajny plecak. Tutaj jest taka motka. Pewnie na głowę spanie. Tak, na głowę, bo spanie panu. Tak, to na głowę spanie. No fajnie, za dwieście. O, ten koszt jest zdecydowanie za drogo. tysiąc pięćset to bez przesady, jak na kilo. trzysta malowane fajne. To też jest fajne i reaguje. To się pewnie świeci. Fajne. I tutaj jest pan Jonesy. No też jest fajny. Światełko trochę za bardzo świeci, ale ma kozacki plecak. Mm, tutaj jest taki kilofik. Śmieszną muminkę uśmiechniętą. Tu jest taka lotnia. No też fajna. Łoś, złoś. Ale śmieszna. Fajne. Fajne. Oj, te, te kilof to jest mistrzostwo. To są najlepsze kilofy w grze, patrzcie to. <laughs> Najlepsze. Tu mam ciekawe solo, za pięćset takie. I to jest osiem, to trochę przesada. To jest takie coś. I jak to, to jest z dwójką, jak to się pociągnie, to wybucha. Tutaj jest taki spadanie za czterysta, fajna. Tutaj jest ten pakiet, o nie wiem co on robi tutaj święta. Tutaj są nowe, te, nowe pakiety, Jokera, pakiet Plena Legendy, pakiet Marvel i ma się pojawić nowy pakiet Mrocznej Legendy. Nie wiem jak to ma być drift. No i zapomniałem już wszystkiego, ale ma być zamrożony drift, mega fajny. Dobra, to jest cały sklepik, mam nadzieję, że wam się podobało i pa pa.